Cześć, witaj z tej strony Zakopiec. Dzisiaj chciałem pokazać, jak dodać nową, dodać nową lokalizację na Facebooku. Yy, okazuje się, że jest to na razie niemożliwe z poziomu komputera, choć może jak znajdę sposób ominąć to, to, to dodam. Podobnie jak z dodawaniem zdjęć na Instagrama można to zrobić. Yy, tutaj masz link do tego, jak to wykonać przy pomocy komputera. Natomiast chcemy dodać nową lokalizację na Facebooku, której nie ma. I to dzisiaj zrobimy w tym filmie. Oczywiście zapraszam Cię do subskrypcji tutaj i zaznaczenia dzwonka, żebyś na bieżąco z filmami. I oczywiście do polubienia i mojego facebookowego Zakopca. Więc jak to zrobić? No, tak jak mówiłem, nie możemy zrobić tego z komputera na tą chwilę, zrobimy to z telefonu. Tutaj wykorzystuję sytuację, ponieważ obok mnie otwierają nową restaurację Hustle, tutaj na Ealingu w Londynie. Postanowiłem dodać lokalizację, ponieważ jeszcze właściciele tego nie zrobili, co jest dla mnie dziwne, bo powinno się to zrobić już przed otwarciem czegokolwiek, już powinna być fanpage, strona internetowa, powinien być mail, kontakty i Facebook i tak dalej, lokalizacja, żeby już powoli to hulało. Tak się to powinno robić, o czym mówię w innych filmach. Oczywiście, jak się przygotować do biznesu. No a dzisiaj dodajemy lokalizację z telefonu. Czyli przez telefon dodajemy zdjęcie, możemy dodać zdjęcie, które już jest, lub wykonać sobie. O, widać, że panowie dopiero szykują. I to wykorzystamy sobie do naszej lokalizacji. Tak, zdjęcie jest gotowe. Zaznaczamy lokalizację, czyli zamelduj się. Zjeżdżamy na samą dół, tak, tych, tych lokalizacji, które się pokazały. Nie ma tego, przewijamy i mamy dodaj nowe miejsce. Teraz wybieramy kategorię, czyli wybieramy restaurację. Restauracja na przykład chyba hinduska będzie, po Bombaj. Hinduska. Wybieramy hinduska. Możemy zaznaczyć, gdzie tutaj jesteśmy.
Czyli wpisuję ulicę, miejscowość. Wyszukuję, nie ma tego. Wpisuję in-ring, tak. I wpisuję adres, czyli Bond Street. No to jest numer trzynaście. Tak. Tutaj nam się dodatkowo pojawia mapka, na której możemy dokładnie zaznaczyć miejsce, w którym miejscu to jest. Moją lokalizację pokazuję teraz naprzeciwko, a ja sobie teraz o. I robimy utwórz. I pokazuje nam się, że jestem w miejscu Haste. Właśnie w tym miejscu. Klikam tu i jestem pierwszą osobą, która się tu zameldowała. Czyli ja. Hm. Stworzyła. Polubiłem to od razu. No i lokalizację mamy. Lokalizację mamy gotową. No i tak dodaliśmy nową lokalizację do obiektu, którego, który powstanie, jeszcze go nie ma, ale już będzie. I to możemy wykorzystać przy naszym biznesie, jeżeli otwieramy gdzieś jakiś lokal, jakieś restaurację, jakiś punkt fotograficzny, jakikolwiek inny, możemy sobie właśnie taką lokalizację w ten sposób z telefonu dodać. Też jak zwiedzamy, odwiedzamy jakieś miejsca, jakieś muzeum, jakiś park, cokolwiek i, i tej lokalizacji jeszcze nie ma, jak dodajemy zdjęcie czy film, to możemy osobiście dodać jako pierwsi właśnie utworzyć takie miejsce, gdzie później inni będą mogli się zameldować. Także z tej strony to wszystko. Dzięki za oglądnięcie tego filmu. Jeżeli pomogłem, dzięki za łapkę w górę, za lajki. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do śledzenia kanału. Jeżeli masz jakieś pytania, jakieś problemy związane z Facebookiem, to oczywiście chętnie pomogę. Pisz w komentarzu i do następnego filmu. Cześć!